Witajcie, tutaj Ślepy z ekipy giernizon.pl.
Navigation and weapon systems online.
Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować grę F.E.A.R 3, który premierę swoją miał wczoraj, czyli 24 czerwca.
Safety protocols disengaged. You are now clear to engage all hostile targets.
Najpierw szybko co dzieje się na ekranie, wsiadamy do opancerzonego pojazdu, którego nazwy chyba nie muszę nikomu przedstawić. Teraz kilka słów o samej grze. F.E.A.R, czyli gra FPP, to jest część trzecia. Co można się spodziewać po tej grze już po samej nazwie, ma ona straszyć. Jednakże ja już przeszedłem całą, zagrywałem się od wczoraj, dzisiaj rano już ją ukończyłem, nie przestraszyła mnie ani razu, czasem tylko skoczyło ciśnienie i to wszystko. Dość teraz oceniania, na to przyjdzie jeszcze czas. Z kim tutaj mamy do czynienia? Główny bohater to Point Man, perfekcyjna maszyna do zabijania, jest synem pierworodnym Almy, jej chyba nikomu nie trzeba już przedstawiać. Drugi bohater, którym możemy kierować po przejściu danego poziomu lub w kooperacji, jest Paxton Fato, nieprzyjemny, ale genialny żołnierz, doskonale znany fanom z poprzednich części. Jest bratem bohatera, którego właśnie ja prowadzę. Główny wątek fabularny toczy się wokół Almy, która jest w ciąży. To, co się z nią dzieje, odbija się na całym świecie. To chyba już wszystkie ważne informacje, teraz zajmijmy się tym, co dzieje się na ekranie. Pokażę wam kilka ciekawszych momentów z całej gry. No i tak na początku już przez minutę mogliście oglądać, co ja wyczyniam w mechu. Na dole mamy poziom naszego mecha, czyli HP potocznie mówiąc. Z prawej strony natomiast przegrzewanie się naszej broni. Przed chwileczką właśnie mogliście zobaczyć, jak broń się przegrzewa, to nasz bohater już nie może wytrzymać tego gorąca. Co bardzo łatwo możecie zauważyć, wszystko tutaj jest skryptowane, nic tutaj nie wychodzi przez przypadek. Nawet drogi w tej grze są tak bardzo utorowane, nawet powiedzmy na otwartych przestrzeniach tak są ułożone różne skrzynie, że nie ma innej drogi, po prostu nie da się inaczej przejść. Czasami aż to bardzo głupio wygląda. Zabawa mechami jest przednia, jednakże naliczyłem tylko 3 razy w całej grze, gdzie możemy się nimi pobawić. Są ich dwa różne typy, jednakże nie różnią się od siebie aż tak bardzo. Inny model niż ten, co widzicie na ekranie, po prostu ma dodatkowo osłonę. Według mnie ładnie wygląda ten rozbity helikopter, także idziemy dalej. Teraz jesteśmy w takim miejscu wspomnień naszego bohatera, jednakże nie chcę wam za dużo zdradzać fabuły, bo to jest jeden z głównych wątków.
I was to leave a legacy of gods.
Pozwólcie, że zostawię to w milczeniu. Pozostawiam ten fragment, żebyście mogli zobaczyć ten moment.
Instead, it will be a legacy of monsters.
Tutaj na tych łóżkach znajdują się nasi bohaterowie za młodu. No i z powrotem wracamy do naszego mecha i wartkiej akcji. Szybko i łatwo idziemy do przodu. Jednakże co to może być za trudność, gdy mamy taką maszynę. Jednakże jeszcze kawałek i trzeba będzie porzucić i chodzić o własnych stopach. Znowu troszeczkę przeholowałem i przegrzała mi się maszynka. W szybkim tempie do bardzo wysokich temperatur dochodzi, ale schładza się jeszcze szybciej, co jest trochę śmieszne. Teraz taki, można powiedzieć, śmieszny sposób, gdy próbujemy przyspieszyć, to ciągnie rękę do nas. Jednakże już jakimś dziwnym trafem nic nie słychać, że biegnie nasz potworek. No i właśnie jest ten moment, w którym będziemy musieli opuścić naszą maszynerię. No to do boju i zobaczycie w końcu, jak tutaj się ładnie bawi. Tak jest, zwolnione tempo, dobrze znane fanom tej gry. U dołu możecie zobaczyć osiągnięcie. Tutaj osiągnięcia dają nam, co widać, punkty expa. Nie są to takie zwyczajne, jak możemy znaleźć na Xbox Live czy na Games for Windows, czyli Windows Live, tylko każde osiągnięcia osobne dla każdego poziomu. Przykładowo 25 strzałów w głowę. Głównie chodzi o właśnie wybijanie przeciwników i związane na przykład z każdą bronią, czy właśnie takie strzały w głowę, tego typu rzeczy, czyli na przykład wsadzenie komuś w plecy nożem. Teraz mogliście zauważyć przejście do zupełnie innego poziomu. Mianowicie chciałem wam pokazać innych przeciwników, dokładnie jednego, bo tutaj różnorodności nie ma. I do tego tą broń, co trzymam w ręku, jest ona bardzo skuteczna, jedna z najlepszych, no można powiedzieć najlepsza, no i ustępuje tylko, co nie trudno się domyślić, wyrzutni rakiet. Teraz macie z lewej strony to, co chciałem wam pokazać. Jeden z trudniejszych przeciwników w grze.
Na początku myślałem, że jest gra bardzo łatwa. Weszłem na poziom Commandos, czyli można powiedzieć normalny. I tak przechodziłem pierwszy, drugi, trzeci poziom i doszedł właśnie taki przeciwnik. Później w jednej misji doszło ich dwóch i naprawdę nie jest to łatwa robota. Chciałem wam pokazać broń. Ją można zdobyć tylko właśnie od tych przeciwników i bardzo rzadko jest w niektórych skrzyniach. Co mogliście zauważyć, naboje wbijają się w przeciwnika i można domyślić się, że jest to bardzo bolesne. Ten osobnik, z którym walczę, teraz możecie zobaczyć wokół niego tak jakby niebieską tarczę. No tak, to jest właśnie taka osłona. Trzeba się najpierw przez nią przebić, potem jeszcze trochę trzeba mu też dołożyć. No właśnie to mi się udało. Jeszcze troszeczkę brakuje, żeby go rozwalić. No i właśnie możecie zauważyć, jak się ładnie rozwala. Gra bez kobiety chyba się nie obejdzie. Oczywiście tutaj taka również jest, jednakże przez krótki moment. No, Alma ma swój urok, osobisty oczywiście. Dziewczyna woła: tutaj jestem, tutaj jestem, a ty weź sobie chłopie szukaj. No, hech. Nie pokażę wam jej, albo i po co, sami sobie zagrajcie. Ja przejdę teraz do następnego poziomu, bardzo można powiedzieć efektownego od strony stylistycznej. Mianowicie znajdujemy się na moście, który trochę się zawalił. No, nie trzeba się domyślać. Wiadomo, czyja to sprawka, oczywiście Almy. Tutaj mnie osobiście się bardzo spodobało. Te pociągi zawalone, te ciała leżące. Ale nie tylko dlatego chcę wam to pokazać, jednakże to za chwilę. Tutaj mamy kolejną wartką akcję. Kolejne osiągnięcie zdobyte i jedziemy dalej. Kogo słychać w tle? No kogo? Trudno się chyba nie domyślić. Jak już wspomniałem, Alma będzie rodzić. A to jej bóle. I oto kolejny rodzaj przeciwników. No i to jest praktycznie wszystko. Teraz pewnie zastanawiacie się, jak to możliwe. Wszystko? No dobra, są jeszcze wieżyczki i jeden boss. I chyba to będzie wszystko. No tak, tak, dobrze myślicie. Mała różnorodność jest w tej grze. Teraz mogliście zauważyć połączenie mentalne, tak jakby można powiedzieć, z duszą.
You appear to have poked the anthill with a stick.
No nic tu raczej nie trzeba dodawać. Dodaje nam to punkty doświadczenia, no i tyle.
Przed chwilą mogliście usłyszeć mroczny głos naszego braciszka, który jest ciągle przy nas. Tą postacią, jeśli gramy w kooperacji, albo tak jak już mówiłem wcześniej, przejdziemy poziom i odkryjemy sobie to, że możemy nim grać. On może tylko korzystać ze swojej tak magii. Nie może bawić się bronią. Może trochę źle nazwałem magię. On wykorzystuje dobrze swój umysł. Ale brzydkie to potwory, prawda? Kolejni załatwieni, jednakże to jeszcze nie koniec. Dość sporo naboi na nich idzie. Łatwiej jest podejść i ciachnąć z noża, jednakże jak ich jest więcej, to staje się to trochę kłopotliwe. Oprócz standardowego ciosu z noża mamy jeszcze wślizg znany dobrze fanom Bulletstorma i takie kopnięcie ze skoku. Ten fragment, który akurat gram, jest już dość zaawansowany w całej grze. Całość opiewa na 8 poziomów. Jeden poziom to od 20 do 40 minut. Ten pistolecik jest bardzo fajny, bo gdy mamy nacelowany na przeciwnika, to co możecie zauważyć u góry, barwa zmienia się na czerwono. Kolejny potwór z głowy. Teraz zebrać troszeczkę amunicji i idziemy dalej. Pociąg za pociągiem pewnie podczas zniszczenia mostu się zderzyły ze sobą. Na podłodze nie tylko widać ślady po potworach, które podobijały ludzi. Trzeba wyjść na górę po schodkach, gdzie czeka na nas pewnie kolejny oddział. No dokładnie nie inaczej, zaraz powyskakują żołnierze. No i kolejną rozpierduchę czas zacząć, no i tak przez całą tą grę. Shotgun dobrze się sprawuje. Tak trochę dziwnie on wygląda, nie wiem jak wy myślicie. Przez całą grę nie narzekałem nawet na żadne osłony, jednakże czasem dziwnie to bywa. Tak jak tutaj w tego strzelić nie można, choć ewidentnie powinno się dać. Trzeba się zająć trochę tym u góry panem. Na sztuczną inteligencję nie ma co narzekać. Okrążają nas, tutaj ładnie podeszli od tyłu.
Już wiecie, dlaczego powiedziałem przed chwileczką liczby mnogiej. Bez tego, jak ja to lubię nazywać fokusa, to znacznie trudniej jest ich zabijać, poruszają się szybko. Nie ma tak, że czekamy, aż ich głowa wyjdzie zza osłony, tylko poruszają się dynamicznie. Choć oczywiście nie zawsze, ale jak trzymamy ciągle w tym samym miejscu celownik, to wtedy ruch następuje. Dobra, ostatni zbity, zaraz pewnie się pojawią następni. Szybko zbiorę trochę amunicji, żeby tego kolesia u góry wybić trochę. Wracam na swoje miejsce z poślizgiem, tam najłatwiej. Kolejna głowa wpadła, co widzicie dobrze na lewej stronie u dołu ekranu. Widzieliście to, jaki ham rozwalił mi zasłonę.
Get down! Fucking head!
Kolejny raz trzeba zebrać broń, bo brakuje troszeczkę. W całej grze nie ma takiego znowu aż problemu z bronią.
Get to cover! Fuck, it's everywhere!
Dobra, trzeba kończyć w końcu tego skurczybyka. Kolejny raz trzeba pozbierać trochę broni, ale to już będzie ostatni. Trzeba go w końcu skończyć. No i ładnie poszło, wybuch elegancko. Ja się z wami już będę powoli żegnał. Na oceny przyjdzie jeszcze w najbliższych dniach czas. Macie ogólny zarys gry. Ciągle jest napieprzania, gra jest liniowa. W tym gameplayu mam nadzieję, że pomogę wam w ewentualnym wyborze tej gry, czy warto, czy nie warto. Ja jeszcze z ocenami się wstrzymam i czekajcie, na pewno w najbliższych dniach się pojawi. Do zobaczenia na giernizon.pl.